Poniedziałek, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kolejny nowy początek. Miej jasny cel. Prawda jest taka, że ludzie najczęściej nie osiągają tego, czego chcą, bo nie wiedzą, czego chcą. Bądź inny. Miej jasny i klarowny cel. Ustalenie takiego jasnego i klarownego celu pomoże Ci rozpocząć, kontynuować, a potem zakończyć swoją drogę. Jeżeli rozpoczniesz od jakiegoś działania mającego na celu doprowadzenie Cię do końca, zaczną pojawiać się pytania, na które będziesz mógł odpowiedzieć. Każde działanie, nawet nieperfekcyjne, będzie zdecydowanie lepsze niż brak działania. Droga powstaje w trakcie, w trakcie tego, jak działasz, chcąc osiągnąć cel. Właśnie dlatego jasne i wyraźne zadania, które sobie stawiasz, są takie ważne. Utwórz jasny cel, działaj, kontynuuj, osiągaj.